Monika też.
Zaczynamy, cisza tam.
Och, kochanie, kaczuszko, jak mi się już nudzi na tych wakacjach. Tylko morze, basen i ta woda i woda. Może wymyślisz coś ciekawszego?
Tak, kochanie. Mam dla ciebie ciekawą propozycję. Zostaliśmy wytypowani do Splasha.
Co?
Do Splasha.
A co to jest ten splash? Splash?
Taka ogólnoświatowa akcja, wyobraź sobie.
Że co?
No jeżeli ktoś nas wytypował, musimy wpłacić po 10 dolców od głowy na cele charytatywne i dać się oblać wodą.
A, to spoko. To wpłacimy pieniążki na hospicjum stacjonarne w Kołobrzegu i ciepłą wodą się oblać. Spoko, damy radę.
Kochanie, to jest pół prawdy, co powiedziałaś. Musisz się oblać wiadrem zimnej wody.
No dobra, a powiedz mi, kaczuszko, kto nas nominował?
Żabciu, ciebie nominował Michał Spieszyński, znany kołobrzeski dziennikarz.
A, Michałek.
Michałek. A mnie twój kolega radny Wojtek Różycki. Uff.
I czy my teraz musimy też kogoś nominować?
Tak, no taka jest zasada.
A ja mogę pierwsza, kaczuszko?
Oczywiście, kochanie.
Dobrze.
Myślę sobie tak, nasza wspólna dobra znajoma sąsiadka z trzeciego piętra, Agnieszka Wolniewicz.
Oj, Agniesia lubi ciepłą wodę.
O, ona...
<laughs>
Nie, ale będzie musiała polubić też zimną.
To tak jak ja. <laughs>
A może mama tej Nikoli, Małgorzata Urbanek.
O, dobry pomysł, kochanie, dobry.
Zadowolona.
No to co?
I małżonka mojego sąsiada jeszcze, Aleksandra Gajek.
No dobrze, czyli co, do dzieła?
No dzieła, macie 48 godzin.
A teraz my?
No teraz my.
W końcu coś innego.
Ach. Ale słuchaj, kotku. Wiesz co, nie będziemy marnować wody. To jest nie fair.
Dlaczego?
Nie, nie będziemy marnować, woda jest zbyt cenna. Musimy oszczędzać. Trzeba podlać te kwiaty.
Ależ, kochanie, oczywiście.
Zobacz. Te piękne kwiaty wymagają wody. Tu jest na tyle sucho, że powinny się znaleźć. O ty małpo.
<laughs> Super, co? Małpo ty.
Całe poszło?
Dziękujemy za uwagę.
Ściągnijcie to mokre ubranie.
Koniec tego.